Proszę Państwa, widać, że nasi okupanci przygotowują się nie tylko do jesiennej konfrontacji rządu z obywatelami, bo to już jest rzecz rutynowa, można się do tego przyzwyczaić, polubić niepodobna, ale przyzwyczaić się można, tak jak z pluskwami, ale chyba nie tylko do jesiennej konfrontacji z obywatelami, bo konfrontacja sprawia wrażenie długotrwałej i takiej rzeczywiście poważnej, o czym świadczy dzień dwudziestego trzeciego października, kiedy to w Sejmie została przegłosowana ustawa o przymusowym leczeniu, z której, na podstawie której wprowadza się w Polsce, czy wprowadzi się w Polsce psychuszki. Pretekstem do tej ustawy stał, była okoliczność, że kilkunastu, czy nawet mniej niż kilkunastu więźniów opuści więzienia, bo odsiedzieli karę dwudziestu pięciu lat, a kiedyś byli skazani na karę śmierci, ale ta kara nie została wykonana, bo ze względu na moratorium na wykonywanie kary śmierci, które zostało wprowadzone przez anonimowego dobroczyńcę ludzkości w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Sejm to przedłużył w dziewięćdziesiątym piątym roku, ale kiedy zapytaliśmy ówczesnego ministra sprawiedliwości, pana Jaskiernię, na jakiej zasadzie zostało ono wprowadzone w osiemdziesiątym ósmym roku i przez kogo właściwie, to odpowiedział nam na piśmie, że nie można ustalić autora tej decyzji. To bardzo dużo mówi o mechanizmach funkcjonujących w naszym demokratycznym państwie prawnym, bo oto do decyzji anonimowego dobroczyńcy ludzkości posłusznie zastosowały się niezawisłe sądy i w ogóle wszystkie inne organy. Ale nie o to w tej chwili chodzi, bo ważniejsze jest to, że jak powiedziałem, na podstawie tej ustawy można będzie umieszczać w psychuszkach, czyli zakładach zamkniętych, w których może być stosowany reżim więzienny, łącznie ze środkami przymusu bezpośredniego. Będzie można tam umieszczać na podstawie decyzji niezawisłego sądu osoby stwarzające zagrożenie. To jest nowa kategoria, którą ta ustawa wprowadza. Podobna trochę, chociaż oczywiście przy tych podobieństwach są i różnice, do osoby podejrzanej o chorobę psychiczną, jak to było w projekcie ustawy o ochronie zdrowia psychicznego z lat siedemdziesiątych. Ona była wzorowana na ruskich doświadczeniach. Wtedy w Rosji akurat tamtejsi wracze wprowadzili nową jednostkę chorobową, mianowicie schizofrenię bezobjawową. No i na tej podstawie między innymi Włodzimierz Bukowski został umieszczony w politizolatorze.
Był bodajże pierwszym pacjentem, u którego tę przypadłość stwierdzono. Więc osoby stwarzające zagrożenie to jest trochę jak gdyby inna kategoria, bo niekoniecznie podejrzane muszą być o chorobę psychiczną, chociaż też muszą być właściwie podejrzane z tego powodu, bo nie można ich zamykać za samo podejrzenie o zagrożenie, tylko można ich na tej podstawie leczyć. Zatem trzeba ich mieć leczyć z czegoś. Zatem właściwie podejrzenie o chorobę psychiczną jest głównym takim głównym takim czynnikiem, który sprawia, że tych ludzi można będzie tam umieszczać w tych psychuszkach. Otóż nie trudno się domyślić, kto, kto jest, stwarza zagrożenie i dla kogo. Przeciwnicy reżimu będą tam umieszczani, a jestem przekonany, że zarówno lekarze, jak i niezawisłe sądy znajdą się ochotnicy, którzy wszystko wykonają, czego od nich oficerowie prowadzący zażądają. No i wydawałoby się, że wszystko jest załatwione, a tymczasem no, katastrofa się stała podczas wyborów gauleitera Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. We wszystkich innych okręgach był wystawiony tylko jeden kandydat, więc nie było żadnych niespodzianek. Wiadomo było, że zostanie wybrany jako nasza duszeńka. A w wyborach we Wrocław, we województwie dolnośląskim wystawiono dlaczegoś aż dwóch kandydatów na gauleitera, pana Protasewicza i pana Schetyna. No i początkowo nie było jasne, kto tam wygrał, więc w drugiej turze głosowania okazało się, że jednak wygrał pan Protasewicz. No ale okazało się zaraz potem, że pan Protasewicz albo jego koledzy posłowie kaptowali głosy, kupowali głosy za obietnice zatrudnienia i inne korzyści materialne. Te obietnice zostały podobno nagrane, bo jak to w rozmowach między dżentelmenami, to już pan redaktor Michnik w rozmowie z Lwem Rywinem też to nagranie tutaj potem zrobił, żeby straszyć premiera Millera, a tutaj techniki operacyjne się upowszechniły, jak widać, co skłania mnie do podejrzeń, iż ta afera przy wyborze gauleitera Dolnego Śląska jest dalszym ciągiem przepychanek między watahami bezpieczniackimi, co się ujawniło przy okazji straszliwego konfliktu generała Noska z generałem Skrzypczakiem.